Przywiodła ich tutaj pamięć, ponieważ szukali miejsca pochówku pomordowanej swojej mamy, pani Anny. Ślad przywiódł poprzez Oświęcim tutaj aż do Bocienia, ponieważ w Bocieniu znajdował się podobóz Stutthofu. Była to bardzo wzruszająca wizyta. Tutaj właśnie w parafii, na plebanii, w pokoju spotkaliśmy się. Było to bardzo wzruszające, ponieważ wszyscy mieli łzy w oczach. Było to naprawdę poruszające spotkanie. Dla mnie to zostanie to spotkanie głęboko w sercu do końca życia.
Przyjechał do nas, rozmawialiśmy na temat wszelkich działań związanych z projektami prowadzonymi przez szkołę. My się właśnie grobem Żydówek w Grodnie. Rozmawialiśmy również na temat szerszych działań dotyczących historii tego regionu.
Film ten jest swoistym hołdem złożonym kilku tysiącom ofiar zamordowanych przez niemieckiego okupanta w okolicach Chełmży, a także świadectwem przeszłości stanowiącym przestrogę dla teraźniejszości i naukę dla przyszłych pokoleń. Dopóki ktoś o nich pamięta, wciąż żyją.
To, to się nie mieści w głowie, żeby człowiek miał serce z kamienia czy z czegoś, żeby tak potrafił się mścić na kobiecie niewinnej. To.